Cześć, cześć, witam Was na kanale Ogród Macieja i Rośliny egzotyczne. Dzisiaj zrobimy sobie taką krótką aktualizację, co tam na mojej pustyni, bo przybyło kilka różnych roślinek. Od zatem tutaj pokażę dostałem z wymiany rośliny od kolegi Jacka. No tak. Tutaj jakieś dostałem nazwy, jeszcze nie poopisywałem tutaj opuncje, jakieś takie malutkie kawałki. Już to widać chyba przekwitłe kwiatostany, już takie zawiązane jakby owoce. Tutaj następne. Gdzie to ja jeszcze posadziłem? Tutaj. Tak porozsadzałem sobie takimi kępkami co jakiś czas. Jak widzicie tutaj normalnie jest włóknina, żwirek i tak sobie to rośnie. Tak tylko powciskane, bo powinno się ukorzenić. To następna roślinka. Tu kolejna, taka fajna, podłużna. Malutkie są, bo malutkie. Prawdopodobnie całkowicie mrozoodporne. Powinny u nas zimę wytrzymać. Mówię o wszystkich tych roślinkach, co teraz pokazuję, o tych opuncjach. No to też są opuncje. I tutaj jeszcze. Dostałem nazwy, muszę to poopisywać, bo sam nie pamiętam nazw. Tutaj są. No i to by było na tyle. Jeszcze tutaj agawa amerykańska, ta variegata. Tą posadziłem bezpośrednio do gruntu. Normalnie będę wykopywał, a spróbuję potraktować jak banany. Na zimę po prostu będę wykopywał do doniczki i do chłodnego pomieszczenia. Kolejny kaktus kwitł w tamtym roku. Dosyć obficie, dwa razy kwitł. Fajnie na żółto. Takie drobniutkie, miękkie te igiełki. Dalej te moje opuncje, które przezimowały już chyba drugi raz, tak, drugą zimę tutaj spędziły. Wypuszczają nowe pędy. Może zakwitną, nie mam pojęcia. Te opuncje dostałem w prezencie kiedyś od kolegi Grześka. Aha, tutaj jest jeszcze jedna od Jacka.
Tak dosadziłem do tych. Ma dużo drobniejsze te igiełki niż na przykład te. No zobaczymy, bo tutaj to chyba jakoś to pomieszałem. I tutaj są jeszcze też inne. To są bardziej też takie okrągłe. Te bardziej spłaszczone. Muszę to fajnie sobie poopisywać, bo tak dokładnie sam nie wiem, co ja tu powsadzałem. No i tutaj jeszcze też od kolegi Grześka takie kaktuski. Już widać, fajnie zaczęły rosnąć, wypuszczać do środka nowe igiełki. Zobaczymy, jak sobie podrosną. No i też zadołowane tylko w doniczce, którą wyciągam na zimę. Tak samo zadołowana jest ta agawa. No tu widać przymrożenia, to mróz zniszczył te liście. Było chyba z -7. Bo je posadziłem dosyć wcześnie, już nie pamiętam kiedy, chyba w lutym. Tutaj jest druga. Tak samo, ale to nic, odrośnie. O, Antoś mi krzyczy. Tutaj juka, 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 ju. Jak zwykle zapominam nazwę, jak kręcę film. Później sobie przypominam. Tutaj chyba mi trochę przelało, albo słońce mi go trachło, ale tego aloesa. Chyba raczej dostał trochę za dużo wody. Muszę mu wymienić to podłoże, bo go zalało trochę ostatnio. Tutaj taka biedna jest palemka, karłatka. Też mam nadzieję, że się zbierze i zacznie rosnąć. No tam mały Trachycarpus fortunei. Malutki, malutki, bo malutki. Środek mu wyszedł tak samo. Za dużo wilgoci. Tam posadzony Trachycarpus nowa. Też wyciągnąłem z niego środek. Tutaj pachypodium. Zostały wszystkie liście zimowe, które wyrosły mu zimą, popalone przez słońce, ale już tutaj można zauważyć, wychodzą nowe, świeże. I powiem wam, że to pachypodium nawet szybko rośnie, bo ja go kupiłem w Biedrze. I przez zimę urósł tyle. Tutaj jak jest taka, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, to siwe miejsce było stare, a to takie ciemniejsze to już jest nowy przyrost. Przyrost gdzieś z 15 cm przez zimę. Fajna, ciekawa roślinka. Inaczej ta palma Madagaskaru czy coś takiego. No i tutaj moja biedna Kordylina australijska, która rosła w miejscu tamtego trachykarpuska. Chciałem ją zostawić tutaj przez zimę, zobaczyć, czy da radę, ale po oględzinach któregoś dnia stwierdziłem, że też środek gnił i zaczęły liście wychodzić, także stwierdziłem, że no szkoda by tę roślinę było stracić, więc ją wykopałem, wsadziłem do tej donicy, dałem ją do domu. Też w domu zaatakowały ją przędziorki, z którymi walczyłem, które zmyłem. I no powiem wam, że zebrała się w sobie i zaczęła wypuszczać tutaj. Naliczyłem chyba z 7 odrostów. Także jeśli te odrosty urosną, no to będzie fajny taki gęsty krzew. No i całkiem nowe. Aha, jeszcze tutaj mamy oczywiście grubosza. Stoi na pieńku po ściętej jarzębinie. No. No, patrzcie, jak ten mój syn się... O. Już jest dobrze? Po ściętej jarzębinie. No i tutaj nowe nabytki. Yucca brevifolia, tak? I kuflik. Bardzo ładne roślinki. To są roślinki z wymiany od kolegi Mateusza z kanału na YouTubie Bocian Agronom. Chłopak bardzo utalentowany, kumaty, obcykany w tych tematach uprawy roślin. No co ty krzyczysz na mnie? Także polecam serdecznie jego kanał. Mateusz przyjechał do mnie osobiście. Wymieniliśmy się roślinami. Ja mu dałem kilka sadzonek tetrapanaksu. On mi właśnie takie ładne, wyhodowane przez siebie z nasion roślinki jukę, brevifolia i kuflik. Całościowo to tak się prezentuje. A jeszcze tutaj z brzegu rośnie <laughs> no wiedziałem, jak to się nazywa. Liatra kłosowa. O właśnie. Kiedyś ją tu posadziłem. A, niech sobie rośnie. Mi nie przeszkadza. Trochę zieleni dodaje. Także na pustyni się robi dosyć gęsto. Jeszcze tutaj muszę podosadzać kilka roślin takich właśnie sucholubnych, słońcolubnych.
A więc, aha, i jeszcze tutaj stoi w donicy juka gwatemalska, też popalona przez słońce. Poobcinałem wszystko popalone, no prawie wszystko, bo tam jeden liść mi został. Musi się przyzwyczaić teraz do słoneczka i będzie sobie tutaj stała. A na koniec jeszcze wam pokażę figę. O, widzicie? Koronawirus. Wszędzie rękawiczki leżą. Ludzie rzucają mi, wiatr tu przynosi wszystko. Figa wysiana z nasion z suszonego owocu z marketu. Przezimowała już drugą zimę. Tutaj czubki tylko były przymrożone, takie przyschnięte, które wyłamałem, ale z boku zaczyna wypuszczać kolejne liście. Zobaczymy, jak się rozwinie w tym roku. Dobra, kończę film. Pozdrawiam serdecznie, bo tu najmłodszy członek mojej rodziny jest niecierpliwy. Powiedz pa. Jej, uśmiechnij się tam. No. Antek. A, nie chcę gadać. Dobra. Złośnik. Dobra, pozdrawiam serdecznie i na razie, cześć.